Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w takim drugim na moim kanale większym otwieraniu skrzynek, jakie widzicie. Pierwsze już jakiś czas temu było za 50 euro, teraz jest drugie. Chcieliście trochę odcinków z czegoś innego, na razie jeszcze nie będzie meczu z CS, ale będzie ten case opening. No i przy tym naszym otwieraniu skrzynek towarzyszyć nam będą Wojtix
Wszystkim.
i Fafi.
No siema, siema.
Także lecimy, przede wszystkim skrzynki Phoenix będziemy otwierać, tak więc no, kupujemy klucz, od razu sobie kupię tych kluczy już kilka, 8, bo wiem, że tyle co najmniej mam tych skrzynek, chyba mam więcej, ale wiecie. Dobra, na razie tyle, jak coś to dokupimy. Okej, świetnie. No i pierwsza skrzynka.
Kosa.
Uwaga, uwaga, proszę Państwa, w pierwszej skrzynce mamy Negev Teren ze Star Trekiem. Ja.
Ło! Bogaty.
Wow!
10 eurocentów. Ugh.
Także dobra, lecimy dalej. Otwórz pojemnik, oczywiście. Użyj klucza. I patrzcie, teraz jakiś czerwony skin, albo kosa będzie oczywiście. Jest nowa antyk.
No to nie najgorzej. A jaki stan?
No, różowy, a już ci powiem jaki stan. Różowy skin, a mamy stan przetestowana w boju.
No to kosztuje, powiem ci, że nie najgorzej, ponieważ przetestowana w boju kosztuje, proszę ja ciebie, 3,8.
5 euro. 5 euro w.
Nie, 3,83, bo to jest zbugowane.
A, to zbugowane, no dobra, dobra.
No to nie tak źle, no dobra. Kolejna skrzynka w każdym razie.
No zwróciło ci się.
A, ładnie.
Zobaczmy. Aj, tak, nie, to dobra, to nie było blisko, nie można powiedzieć, że było blisko P90 AWP Asimowa.
Wow.
To nam przeleciał, ale, no kurde, tak to już jest.
To coś.
No dobra, kolejna skrzynka. Ludzie, najlepsze jest to, że ja wiem, że ja nic nie trafię, że ja wiem, że nie mam bata, żeby coś w CS-ie trafił, ale i tak będę otwierał te skrzynki, nie wiem.
Kosa. Kosa.
UMP 45 Kapral, czyli skin, który mnie lubi prześladować.
O, brawo. Brawo.
Dobra, teraz tak, otwórz pojemnik, jasne, pewno, dawaj. Dawać mi tu coś dobrego. Tec 9 Burza Piaskowa.
No to nie wiem.
<laughs> O mat.
Zaczyna się, zaczyna się, dobra. Teraz w ten sposób otworzymy, że klikniemy na skrzynkę, nie na klucz. Najpierw, ale UMP 45 Kapral.
Coraz lepiej.
Ale ten skin mnie normalnie kocha.
Brawo, brawo. Zwraca się. Powoli się zwraca. <laughs>
Tak.
Jak tak otworzysz 20, to może jedna skrzynka się zwróci.
No i kolejna. No nie!
A co ci tak przeleciało?
Było blisko P90 piekielnik, zawsze coś.
A
No, zawsze.
A tutaj, a teraz UMP 45 Kapral w takim razie.
3 euro. A, szaleństwo.
Dobra, lecimy, kolejny Felix. Boom, trach, prach, mak, zgrzyt, trach, prach, mak 7, Strażnik Niebios.
Mam go, fajnie wygląda, ale jest nic złe.
Ej, coś mi brakło. Aha, dobra, okej, otwórz. Kup klucz.
Pół euro taki skin.
Autoryzuj. Bang. I teraz patrzcie ludzie, w tej skrzynce jest AWP Asimov, ja to coś czuję, po prostu. Ja to widzę.
Dobra, to chyba sobie muszę okulary kupić.
A co trafiłeś?
Tech 9 Star Trek, burza piaskowa.
<laughs>
O, Star Trek.
Ej, ile nam jeszcze zostało, bo ja już nawet nie wiem, kup klucz.
Bogaty jesteś teraz.
O, jeszcze nam zostało, moi wspaniali widzowie, 8,5 euro. Użyj klucza. Dobra, teraz. Ostatnia szansa. Znaczy nie ostatnia, ale... <laughs> Krowa.
Serio znowu Negev?
No. Ej, no nie, ja się tak nie bawię. Dobra, breakouty nam zostały. Otwórz.
Będzie Butterfly.
Będzie Cyrex.
Tak, jeszcze 4 skrzynki breakouta otworzymy. Mamy 4 klucze, dobra. Bądź w ciszy będziemy oglądać. UMP45 Labirynt.
Wow.
To już nie kapral, to już nie kapral.
Odmienność.
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Znowu kolejny breakout. No nie, no wybujali mnie znowu. Kochali. Obok! Cyrex obok! Cyrex obok, no.
O. A co trafiłeś?
Serio.
MP7 miejskie ryzyko. Obok był...
Serio.
O.
Zawału bym dostał prawie.
No ci powiem, że trochę słabo.
No szkurać.
Ale mówisz Carex M4, to M4 Carex.
M4.
M4A1S.
No to ci powiem, że Field Tested, czyli chyba najsłabsze, bo nie ma Well Worn i tak dalej. Chociaż nie wiem, pewnie jest.
Już patrzę.
Teraz UMP45 Labirynt.
Poniżej 30 euro. 20 euro najtańsza pewnie.
No i ostatnia skrzynka i teraz mi gówno wyleci.
Nie, jest. Wellhorn i Battle Skirt też jest po 23 euro.
Wow, P250 Supernova, wow, wow.
No, coś lepiej, ale no ale źle.
Nie gadaj.
<laughs>
No i dobra.
Karakosa.
Hajsu nam brakuje na kolejny klucz. Jak tak jak nie mam.
Gudasia otwórz.
No oczywiście, no więc dobra. Dobra, kurwa, jedziemy z dogrywką. Dowiedziałem się, że to, co mi przed chwilą przeleciało przed nosem, mogło kosztować nawet 100 euro, bo jak potem zobaczyliśmy jeszcze nagranie, to też było ze Star Trekiem.
Wyżej. Mogła nawet kosztować wyżej niż 100 euro, ponieważ 100 euro.
Mogło, zależy wszystko od stanu, wiecie, o co chodzi. No dobra, w każdym razie ja tu wracam i chcę otworzyć kolejne breakouty i naprawdę już teraz wali mnie co trafię.
Dokładnie.
Ile otwiera?
5.
5 teraz jeszcze.
Aha.
P2000 kość słoniowa.
No to nieźle.
Mhm. Dobra, lecimy dalej. Druga skrzynka, ludzie. Nie da się tego jakoś skipnąć, kurde.
Nie.
Kurwa mnie to. CZ75 Auto Tygrys. Super.
Słabo.
CZ-ki potaniały w ogóle. Do zera.
Bo są gówniane już teraz.
To przeładowanie.
Użyj klucza.
To wyciągnięcie.
M4, wracaj do mnie. Tylko tym razem już na dobrej pozycji. SSG. Otchłań, super.
Very nice.
Dobra, dwie skrzynki jeszcze. Dwie skrzynki, no. Użyj klucza.
Dwie kosy.
Dwie kosy, no to dawaj, Wojtek. No, kosy, no to kosy.
Czekaj, już wklepuję.
Labirynt. Świetnie. I ostatnia. Tak szybko, no i znowu przeciął Asimov chyba, ale to tam daleko było. No i świetnie. MP7, miejskie ryzyko na zakończenie tego wspaniałego incredible case openingu. Także wam dziękuję za uwagę, łapka w górę, że wam się podobało. Także cześć,
Cześć.
Cześć.
trzymajcie się, no i na razie.
Cześć. Trzymaj się.